Cześć, jestem Kamil, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nie będę nic robić przy domu. Właściwie to już coś zrobiłem przy domu, ale to wszystko robię po troszeczku. Złożę w jeden odcinek i Wam pokażę wtedy. Natomiast w ostatnim odcinku dostałem dwa komentarze, w sensie dostałem, były zamieszczone dwa komentarze z zainteresowaniem czerwonym pojazdem znajdującym się na moim placu. I pomyślałem sobie, że w związku z tym nagram coś dla Was, co jest nie tyle o domu, co o mnie. W sumie cały ten kanał jest o mnie, więc myślę, że to nie jest nic złego. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Ale co robię, jak nie robię nic przy domu? Co robię, jak nie pracuję przy domu? Tak. To będzie ten tytuł tego odcinka. Okej, zaczynamy. Trochę Wam pokażę, trochę pogadam. Witajcie w stodole. <laughs> No dobrze, pokazałem Wam samochody, które znajdują się na placu. Pierwsze czerwone BMW należy do mnie. Jest to samochód, który kupiłem od kolegi. W miarę pewne auto. Wiedziałem, co z nim jest nie w porządku. Wiedziałem, co może w nim się zepsuć mniej więcej, co było zrobione w ostatnim czasie i po prostu było w dobrej cenie.
A kupiłem je dlatego, że moje drugie BMW, które pokazałem jako drugie, się trochę popsuło. <laughs> A niestety, biorąc pod uwagę mój, powiedzmy, styl życia, nie jest to takie proste, żeby naprawić swój samochód. I specjalnie powiedziałem swój samochód, a nie samochód, ponieważ od momentu, kiedy zepsuło się moje BMW, naprawiłem kilka samochodów, natomiast żaden z nich nie należał do mnie. I to jest taka wieczna walka, takie szewc bez butów w sumie można powiedzieć. Mogę swój samochód naprawić i wydać na to pieniądze lub mogę naprawić czyjś samochód i zarobić na tym pieniądze. Biorąc pod uwagę to, że buduję, remontuję swój dom i muszę go spłacić <laughs> i muszę jeszcze przeżyć, to wybór wydaje się oczywisty. <clears throat> Poza tym na placu znajduje się Golf w tej chwili, który należy do mojego kolegi i jest to samochód, który będę... Właściwie to jesteśmy w trakcie remontu. Wszystko możecie zobaczyć na moim drugim kanale. Myślę, że tutaj gdzieś Wam wrzucę link, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Tam naprawiam te samochody, pracuję nad nimi. Kanał był bardzo długi czas po angielsku. W tej chwili od momentu przeprowadzki tutaj zmieniłem język na polski. Jeżeli chodzi o to, dlaczego, to jest temat na zupełnie inny odcinek, tylko o tym, ale w skrócie no nie jestem najlepszy w marketing. <laughs> Co mogę dalej powiedzieć? Dalej pokazałem Wam Astrę, która jest moim samochodem również. Tak, mam sporo samochodów. I Astrę musiałem kupić od mojego brata, dlatego że mu ją trochę rozbiłem. I dosyć sporo w tym aucie było zrobione. W tej chwili jestem już strasznie blisko tego, żeby auto mogło wrócić na drogi. I to jest pierwsze auto, w którym zająłem się remontem blacharskim. Kupiłem sobie spawarkę i po prostu zacząłem ciąć i spawać. Dlaczego nie oddałem tego do specjalisty? Po pierwsze, specjaliści robili inne moje samochody i jestem bardzo niezadowolony i stwierdziłem, że skoro mam płacić naprawdę spore pieniądze za zrobienie czegoś byle jak, to mogę to zrobić byle jak sam za bardzo małe pieniądze. I tak, zakup spawarki i wszelkiego materiału wyniósł mnie mniej niż kosztowałaby naprawa blacharska. Po naprawie blacharskiej jestem już 2 lata i samochód dalej się trzyma. A jeżeli chcecie porównanie, to oddałem swój samochód do blacharza I zostawiłem tam więcej za wymianę dwóch progów niż za zrobienie progów, ćwiartki całej i czegoś jeszcze. Aha, i wewnętrznych nadkoli w Astrze. Inaczej, powiem to od początku, ale nie będę skracać. Ok, zobaczycie mnie w mojej naturalnej formie. Taki jestem. Chaotyczny czasem. Czyli oddałem swoje BMW do blacharza na wymianę dwóch progów. Zapłaciłem za wszystko chyba z 4 lata temu. Coś takiego. 4 lata temu 2750 zł. Samochód po pół roku zaczął gnić z powrotem, dokładnie w miejscach, gdzie były robione naprawy. Wydałem kupę kasy i byłem strasznie niezadowolony, więc wiedząc, że wymiana ćwiartki, robienie wewnętrznych nadkoli i progów w Astrze wyniesie więcej niż 2750 zł, stwierdziłem, że wolę kupić spawarkę i materiał, co wszystko kosztowało mnie 1800 zł, mniej więcej, bo naprawdę nie pamiętam aż tak tych części, ale za wymianę właśnie tych rzeczy. Do tego później materiały do malowania i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że w około 2,5 tysiąca się zmieściłem. Samochód naprawdę dalej działa i już 2 lata jest po naprawie i rdza nie wychodzi. Natomiast w BMC po zrobieniu tego naprawdę po pół roku już były dziury w podłodze. W miejscu spawania progów do podłogi. O. Także stwierdziłem, że robię to sam i jak zniszczę samochód, to trudno, pójdzie na złom, ale nie będę wydawać tyle pieniędzy na samochód, który też nie jest najświeższy, bo to nie ma sensu. Nauczyłem się bardzo dużo i ogólnie całe moje życie to jest takie pasmo nauk, które bardzo często wynikają z popełnianych przeze mnie błędów, ale myślę, że to jest w porządku, myślę, że to jest fajne i nie zrażam się w ogóle do tego. Z Astrą oczywiście było mi przykro i wiedziałem, że to będzie mnie strasznie dużo kosztować, natomiast stwierdziłem, że nie ma tego złego, nauczyłem się przynajmniej. Nauczyłem się do tego stopnia, że w tej chwili to jest mój kolejny samochód w dosyć nienaturalnej pozycji. <laughs> To jest moje auto marzeń. Remontuję je już w tym stanie jest 2 lata, bo nie mam czasu, ani no, pieniędzy już nawet nie o to chodzi, bo wszystkie części są kupione. Nie mam czasu. Ale nauczyłem się do tego stopnia, że tak. Tutaj mamy jeszcze innego Volkswagena, mojego kolegi, którego również będę naprawiać. I naprawiam zarówno mechanikę, jak i blacharkę. W tym przypadku akurat blachą się zajmuję i lakierem, ale w większości przypadków raczej zajmuję się mechaniką.
Jest tu strasznie dużo pracy, jest to bardzo czasochłonna praca. Z głupich przykładów to są elementy, które przerdzewiały, są pogniecione, które trzeba wyciąć, które trzeba wyszlifować, które trzeba wyprostować tak, żeby wyglądały tak, jak mają wyglądać, a nie jakoś krzywo, przyspawać, wyszlifować, zabezpieczyć, przyspawać. Jest tego dużo. Później jeszcze to znowu podkładem pomalować. Później to jeszcze pomalować na normalnie, w kolor. Akurat to jest biały, więc będzie super łatwo. Ogólnie wydaje mi się, że nic tak w życiu nie uczy cierpliwości jak posiadanie pasji, która jest strasznie droga i może nie tyle trudna, co trudna w sfinansowaniu. Samochody kosztują bardzo dużo, dlatego jeżeli chodzi o coś w stylu ja kupuję rzeczy dla siebie i robię sobie swoje samochody, to naprawdę jest, odkąd kupiłem dom, przystopowane. No, samym dowodem tego jest stan Golfa, czy tego, że moje BMW nie działa i musiałem kupić drugi samochód. I to, że to jest BMW, to jest całkowity przypadek akurat w tej chwili. No nie wiem, co wam powiedzieć. Jeżeli macie jakieś pytania ogólnie odnośnie tej pasji, tego co, jak to się zaczęło i tak dalej, dajcie znać. Mogę stworzyć całkowicie osobny film o tym. Co poza tym się dzieje? W sumie to dużo rzeczy w ogrodzie. Ostatnio nie nagrywałem wszystkiego, bo z doskoku bardzo cokolwiek robię i niektóre rzeczy są czasochłonne, a trzeba je zrobić. Są terminy, są następne roboty nagrane, które naprawdę pomogą mi ruszyć trochę do przodu i finansowo, i jakby umiejętnościowo, nie wiem jak to <laughs> powiedzieć, ale no dużo rzeczy się dzieje poza kadrami. Wszystko zajmuje czas. I niestety jest go przez to mniej na nagrywanie. Z racji tego, że jakby to powiedzieć, budżet się nie spiął, musiałem poświęcić czas spędzony przy domu na rzecz robienia czegoś zarobkowego dodatkowo. Moja praca sama w sobie nie wystarcza na spłacanie domu, jego remontowanie i do tego jeszcze jakieś kupowanie narzędzi do ogrodu i tak dalej, i tak dalej.
Więc trzeba dodatkową pracę znaleźć i mam ogromne szczęście, że mam przestrzeń do tego. Więc jestem bardzo zadowolony, trochę zmęczony, ale bardzo zadowolony. Natomiast wyjdę z tego w przeciągu tego miesiąca, kwietnia, wiem, że już jest połowa kwietnia, to auto musi być zrobione, a tu jest naprawdę sporo pracy, dużo więcej niż planowaliśmy na samym początku. I to auto <clears throat> będzie w stanie pomóc mi sfinansować wylewkę z dodatkową drugiej części stodoły, dzięki czemu będę mógł mieć dwa stanowiska pracy naraz. Bardzo często w przypadku prac blacharskich, lakierniczych są rzeczy, które trwają. To bardzo długo trwa. I pojawiają się naprawy, jakby okazje, nie wiem jak to powiedzieć, pojawiają się klienci, których samochody mógłbym naprawić w ciągu 4, 5, 6 godzin, ale nie mogę tego przyjąć, ponieważ zajmuję się czymś innym. I taka odskocznia nie dość, że pozwoli mojemu umysłowi odpocząć, to pozwoli mi szybko coś zarobić. Poza tym naprawdę nie zaszkodzi tym projektom. To są rzeczy, które trwają miesiącami, więc parę dni w jedną, w drugą stronę nie jest jakąś tragedią. Jeżeli jest coś, co jest bardzo krytyczne i wymaga szybkiej naprawy, to oczywiście się mobilizuję i to robię. Natomiast no, mówię o takich projektach, gdzie dałoby się to zrobić z przerwą. Co ja chciałem powiedzieć? Może teraz słowo o garbusie, o którym nie powiedziałem w sumie i który Was zainteresował. Jest to samochód również na naprawę blacharską. Ja będę się zajmować się przy nim tylko i wyłącznie blacharką. Malowanie będzie robione gdzie indziej w profesjonalnej lakierni. Blacharka ma to do siebie, że to nie potrzebuje sterylnych warunków. Natomiast położenie odpowiedniej powłoki lakierniczej ma takie wymagania. To jedna rzecz. Jeżeli chodzi o drugą rzecz, to moje auto marzeń to Volkswagen Golf 3 GTI i również jest po naprawie blacharskiej, niewykonanej przeze mnie. I tu akurat będę wszystko wycinać i poprawiać. A niestety nie jest to zrobione na takim poziomie, na jakim chciałbym, szczególnie że ten samochód jest, jak widzicie, rozebrany do gołej karoserii i ten samochód ma być odnowiony. On ma być tak jak z salonu lub lepszy na sam koniec, dlatego to trwa, dlatego wymaga to cierpliwości. I ta naprawa blacharska, która została wykonana, to jest po prostu No nie, nawet nie chcę komentować. Tak być nie może po prostu. Staram się wszystko robić najlepiej, jak tylko potrafię i za każdym razem, jak coś robię, staram się to poprawić. Jeżeli dzisiaj naprawiam dany silnik, to jutro chcę go naprawić i jutro też muszę to zrobić, to chcę to zrobić lepiej. Jeżeli dzisiaj spawam jakiś samochód i jutro będę spawać i pojutrze, to chcę, żeby za każdym razem szło mi coraz lepiej. I staram się poprawiać, dlatego nie jestem najszybszym mechanikiem, najszybszym blacharzem czy kimkolwiek. W ogóle to się nie utożsamiam z blacharzami, mechanikami, ponieważ to są naprawdę trudne zawody i ci ludzie muszą mieć ogromną wiedzę na różne tematy. Ja mam wiedzę na temat konkretnej marki, konkretnego silnika, coś w tym stylu, więc nie jestem tak wszechstronny. Co jeszcze mogę powiedzieć? W sumie lepiej by to wyglądało jako live, <laughs> gdzie moglibyście zadawać pytania. Natomiast tak, powolutku zawsze kupuję jakieś narzędzia, staram się coś tam zbierać. Większość rzeczy już naprawdę, które kupiłem, na siebie zapracowało. Wszystko jest robione w pełni legalnie. Mam firmę, która ma również w swoich kodach PKD mechanikę pojazdową i różnej naprawy, różnej treści, jakiś nawet handel mam <laughs> wpisany. No staram się, po prostu staram się wszystko robić najlepiej jak mogę i słysząc, widząc, nie jest najgorzej, naprawdę nie jest najgorzej. Potrafią samochody do mnie przyjeżdżać z innych województw na naprawę. Miałem samochód z Wrocławia, miałem samochód z Krakowa, już tu mieszkając mówię, z Podłodzi dwa, więc z Katowic, także wszystko było naprawione, wszystko działa do tej pory. Jakby nie działało, to oczywiście ludzie by się zgłosili, więc to jest jasne. <laughs> I tak to powoli wygląda, tak to wygląda krok po kroku, robi się po troszeczku. Pracuję na etat, muszę dorobić i coś jeszcze zrobić przy domu. I mam mnóstwo projektów w głowie, które chciałbym zrealizować, natomiast muszę być cierpliwy. Są niektóre rzeczy już jakby mam fizycznie, tylko brakuje mi czasu, żeby zrobić ten projekt i są to rzeczy, które naprawdę nie mogę się doczekać, aż będę mieć czas zrobić. Życie jest spoko. Mam możliwość realizacji swojej pasji, mam możliwość realizacji swojej drugiej pasji, jaką jest w ogóle grzebanie w błocie, czy beton, inne takie rzeczy, budowanie swojego domu, ogródek, jakby cóż więcej można chcieć od życia. No dobra, jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście odpowiedź w formie filmu lub nawet tego filmu krótkiej treści, tej shorty, to mogę to nagrać. Także dajcie znać, dajcie pytanie, napiszcie. Jeżeli chcecie, żebym odpowiedział na nie w formie shorta, to Napiszcie w nawiasie kwadratowym short i ja nagram specjalnie filmik. Pomoże mi to może zwiększyć jakoś zasięgi, a może nie, zobaczymy. Mam nadzieję, że też do Was trafi przede wszystkim. I tyle. I postaram się to zrobić jak najszybciej. No, jedyne, czego mi brakuje w życiu w tej chwili, to jest czas. Naprawdę, sporo by się go przydało. Jakbym tak mógł nie spać i hałasować w nocy, to bym się wyrobił z większością rzeczy. Małe spoilery, nawet nie takie spoilery, to, że praca w piwnicy trwa, a jeżeli chodzi o łazienkę, to stoicie na czymś, co jest budowane do tej łazienki, więc też coś się dzieje. Tylko tak jak mówię, wszystko z doskoku, wszystko po trochu. Tak to wygląda. Dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania. Trzymajcie się. Hej!